Dzień dobry, Kliki jestem. Witajcie we wtorek. Witam wszystkim, kłaniam się niziutko i zapraszam na gimnastykę. Agatko, dzień dobry. Mam nadzieję, że jesteś. <laughs> Bogusiu, dzień dobry. Tereniu, dzień dobry. Urszulka, dzień dobry. Cieszy mnie to, że już tyle miesięcy ze mną ćwiczysz, <laughs> kochana. <laughs> Obejrzałam dzisiaj, posłuchajcie, kochani, pierwszy odcinek mojej gimnastyki na wesoło. Nagrałam trzydziestego pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego, czyli tegoż roku, który już się zbliża ku końcowi. No i kochani, bo mamy grudzień. I taka byłam trochę zestresowana, ale widzę, że <laughs> no jest postęp. <laughs> Dzisiaj tak w fiolecie, kochani, a żółte skarpetki, dlatego żebym się tak odznaczała tutaj od tego, od tego tła szarości. Szarość to nie jest mój ulubiony kolor, ale ładnie to tak wygląda, bo można naprawdę zmieniać wszystkie, dołożyć kolory, jakie sobie kto życzy. Czerwone, zielone, żółte, pomarańczowe, czarne też, czarnego no to tak powiedzmy też z dystansem. Kochani, niebieskie, <laughs> fiolet i wszystko gra. Dobrze, kochani, zaczynamy. Ja dzisiaj mam lekką kontuzję, przegięłam trochę z ręką, nadciągnęłam sobie tutaj rękę dzisiaj, także może nie wszystkie będę dobrze robiła ćwiczenia, ale kochani, kto by tam się na kontuzję patrzył, kolano, bok kolana trochę przeszedł, ale jeszcze może nie do końca, lecimy. Kij od szczotki, czyli ćwiczymy z tym, co mamy w domu. O, o. A jak, jak sobie zrobiłam? No, nadwyrężyłam. No za dużo takich, wiecie, jak to robi się na przykład jakieś takie ruchy jedne w jakiś taki sposób, a jeszcze coś tam ci człowieka bolało. I kochani, co zrobiłam? Nakleiłam sobie plaster taki ciepły i zawiązałam bandażem. Także mam nadzieję, że do jutra wszystko przejdzie. A grzeje mnie, kochani, także plaster ucięłam takie dwa kawałki. Tu, no ja taką tą łapkę mam chudą, chyba zawsze miałam, nie? To tak jak moja mama kiedyś, <laughs> ja byłam, słuchajcie, może w piątej klasie podstawówki poszła ze mną do lekarza i mówi, no, nie wiem, czy takie były badania okresowe, czy tak przy okazji, że taka jestem chuda. A on tak patrzy na mnie, no ale tak je, no je, no obiadu na raz nie zje całego, żeby zupy i drugie. To chyba mi do dziś zostało. No i kochani, i on mówi tak, patrzy tak na mnie, no tam z mamą rozmawiał, nie wiem, czy miałam badania robili, bo słuchajcie, już tego nie pamiętam. Po czym mówi tak, proszę pani, proszę się nie martwić, będzie jedna modna panna w okolicy. <laughs> Także to, <laughs> kochani, czasem się obrażamy, bo ktoś mówi, a, że jesteśmy grubi. No to tak jest, no grubi, czy grubszej kości, ale to trzeba tak po prostu spojrzeć na siebie i powiedzieć, no kochani, no tak jak sobie pozwoliliśmy, tak mamy. Oczywiście, że to do tego dochodzą różne tam choroby, ale Ten ruch, posłuchajcie, Ulusiu, słusznie zauważyłaś, jak te mięśnie są takie zastałe, prawda? Zastałe. I takie, takie jest chyba najbardziej taki najlepszy sprawdzian, jak człowiek idzie po schodach. Czy tak człap, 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 czy hop, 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 hop. No właśnie. Zobaczcie, o, poobserwujcie siebie. I po prostu, kochani, nie ma co tam opowiadać, że wszyscy są winni, tylko się trzeba wziąć za siebie, michę podzielić na pół. To ta najsłynniejsza dieta. No i do przodu. Czyli, kochani, co robimy? Ćwiczymy. Ćwiczymy, troszeczkę ograniczamy jedzenie i to wszystko od razu jest ku naszemu, dla naszego dobra. O, dla naszego dobra. Okej, kochani, dobrze. Mamy ten kijek, ale może dzisiaj już odstawimy. Może jakieś inne będziemy ćwiczyć. Weźmiemy, staniemy sobie tak szeroko, szerzej tak na stopach, stopy szerzej niż ramiona, ręce szeroko i raz. Ja się tak odsunę, żeby już tej zasłonki nie... Słuchajcie, na, na zewnątrz jest noc. Noc, bo u nas dzisiaj był wschód słońca ósma trzy, a zachód szesnasta dwie. No to kochani, no to o czym my mówimy? Tak obserwuję, bo jestem ciekawa, kochani, jak to będzie ten najkrótszy dzień będzie ile trwał, bo to w zależności jak na przykład nad morzem trwa najkrótszy dzień siedem godzin z kawałkiem, to trochę dalej w górach, w Polsce, tak przynajmniej wyczytałam, trwa osiem godzin. No nie wiem, trzeba by zobaczyć, dlatego ja też tak sobie tutaj będę obserwowała. Do dwudziestego pierwszego. A dwudziestego pierwszego grudnia przesilenie zimowe i już będzie przybywało dnia. Także zobaczcie, robimy wiatr. <laughs> Robimy wiatr. O, o i tak, i hop, i siup, i hop, i siup. O. I tak to jest. O. I robimy wiatr. A, kochani, mam tutaj pytanie od kolegi z pracy. Poprosił, abym przywiozła dla żony z Polski, jak będę, dobrą polską czekoladę. Podpowiedzcie mi, kochani, jaką lubicie polską czekoladę. Tylko teraz jest tak, nie zapominajmy, że tutaj milki, o, posłuchajcie, są po sześćdziesiąt dziewięć centów, to może ja przy, po aktualnym kursie, normalnie w sprzedaży, posłuchajcie, przedświątecznych czekolad milki najróżni-, najróżniejszych, mnóstwo na stojakach. Wzięłam dwie. Co to są dwie czekolady? I tak sobie pomyślałam, że aż nie wierzyłam, bo mówię tak, zobaczę na paragonie, aż nie wierzyłam, że to ta cena. Razy cztery, dwadzieścia pięć, posłuchajcie, dwa dziewięćdziesiąt osiem. sto gram milki, dwa dziewięćdziesiąt osiem złotego, czyli trzy złote.
No ja nie wiem, czy to takie są ceny w Polsce też. To tak sobie porównać. Ale chodzi mi o to, wracając do tematu. Dobra, robimy jeszcze troszeczkę wiatr. I teraz tak, no jaką, jaką, podpowiedzcie, jaką lubicie tylko polską czekoladę. I ja mówię, że posłuchaj, no tak polskich tych czekolad to takich dobrych nie ma. Znaczy, dobre, takie są, o tak bym powiedziała, takie są jak w Niemczech, ale są dobre cukierki. Mamy duży, większy wybór, posłuchajcie, cukierków w Polsce jest większy. No i tak myślę, że przywiozę mu no, śliwkę nałęczowską oczywiście, coś z Solidarności, ale przypomniałam sobie o ptasim mleczku, także przywiozę mu ptasie mleczko. Ono, no nie, no nie wiem, posłuchajcie, pewnie nie znają, bo tutaj jest w ogóle bardzo lubiane. No Gizeli to jak wyjazd do Polski, jadę na urlop, to obowiązkowo. Co Gizela potrzebuje z Polski? No to właśnie to słodkie, co lubi, czyli ptasie mleczko. Dobra, okej, kochani. Także jeżeli macie jakąś taką czekoladę polską, posłuchajcie, no Wedla, no ja wiem, że to jest japońskie, ale chodzi o to, żeby było takie, że nie ma, bo rzeczywiście Wedla na przykład nie ma tutaj w Niemczech, nie? Nie spotkałam na półce czekolad wedlowskich. <laughs> No chyba, że to jest półka polska w Kauflandzie. Okej, dobrze, kochani, to co robimy teraz? Wymachy nóg, tylko bez, bez tego, no bez podpórki. Jeżeli potrzebujesz podpórkę, to jedziemy. I raz, i dwa. O, zobaczcie. Rączki bierzemy sobie się tutaj pod boczki. Ja dzisiaj w dresiku, a bo już nie chciałam tak się tutaj demonstrować, kochani, tak pokazywać z tym bandażem. No i chcę, żeby było mu ciepło. Także, <laughs> Także jeżeli macie jakieś fajne czekoladki polskie, które możecie zaproponować, to, to czekam na podpowiedzi. Będę wdzięczna. Dziękuję. Pa, pa, ra, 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 ra. Hej, tak, tak, ten, ta piosenka za mną chodzi. <laughs> No tak bywa. Okej. Jeszcze parę wymachów. O. I dobrze, teraz, kochani, rozluźnienie. Takie trzęsienie. O, to jest, posłuchajcie, też fajne, żeby sobie po prostu stanąć i tak z pięć minut się postrząsać. Oczywiście jestem za tym, żeby jeszcze tak mentalnie zrzucić wszystko z siebie. Albo, albo na przykład jeżeli mamy taki piękny poranek, rano ćwiczymy się, to taki, wiecie, wdech, wydech przy otwartym oknie i otwarcie na nowy dzień. Dobrze, kochani, o, o, opukujemy. No opukujemy, opukiwa-, opukiwanie lubię. Długo się przekonywałam do tego opukiwania, a teraz mi się podoba.
Ok, paszki. Druga paszka. I jeszcze raz ta paszka. I tutaj na rękach, gdzie się ręka zgina. I jeszcze raz. I węzły wartownicze. I przy okazji możemy sobie brzuszek postukiwać, a jak będziemy masować, to pamiętajcie, tak jak zegarki, jak zegarki, wskazówki zegarka chodzą. Tak jak chodzi zegarek w prawą stronę. Także o, w prawą stronę. Ok, i pod kolankami. Ok, siadamy. Nie, zanim siądziemy, kochani, to ja tak może troszeczkę przekręcę. Dzień dobry, dzień dobry. O, jak już się tutaj oprę, to moje ulubione ćwiczenie. O, i robimy sobie. O, i wymach. I wymach. <laughs> I wymach. I rączka idzie do góry. <laughs> I do tyłu. Do góry i do tyłu. I całe ciało pracuje. I siup. Marcinie, dzień dobry. Witam panów. Filipie, dzień dobry. Ok. Drugą stronę zrobimy sobie na taboreciku. No, żebym już tak nie była tyłem do was. Ok. I dobra, wyżej. No i zrobimy sobie dzisiaj, kochani, ćwiczenie oka, oczu. <laughs> Bo wczoraj to mi głowa chodziła. A to mają oczy chodzić w lewo i w prawo. Także zaraz zrobimy sobie ćwiczenie też na mięśnie o, oczu. O, ucz. Kiedyś to było ucz przez U zamknięte. Już tak z jakiegoś dyktanda chyba pamiętam. Były oka w rosole <laughs> i oczy ludzi. Okej. A jeszcze możemy troszeczkę się po, o, wyginać przy tym krzesełku. Na sztywnych rękach tutaj o, nie zginamy. Takich parę skłonów tułowia.
Uff. Ja tak trochę się tą ręką opieram, ale... O, jak mnie ten plastry grzeją, mówię wam. Ale wygrzeją i to pomaga. Sprawdziłam nieraz. Ok, jak już mamy nasz stołeczek, posłuchajcie, on tutaj hałasuje, bo tu jest, to jest taki pojemnik. O, tu się otwiera i tu można sobie różne rzeczy pochować. Co to tak wiecie w domu, co jest? Gdzie schować żarówkę dodatkową, czy jakieś te przedłużacze. O, teraz to są, posłuchajcie, ładowarki. Bo to tak ciężko, żeby była jedna ładowarka do wszystkich urządzeń, nie? Chociaż już tak coraz bliżej. To tak każdy ma swoją, a najpewniej to dwie. Bo ja to jeszcze mam raz, dwa, trzy. Ja to, kochani, kupiłam do auta, żeby nie wyciągać z auta. Trzy, cztery. Dzisiaj z koleżanką moją Słowaczką rozmawiałam na temat, kochani, podobnych słów, jakie są w Polsce, jakie są właśnie w Czechach czy na Słowacji. I jest takie słowo takiej, bo jej tłumaczyłam, że u nas jest czarodziejka i czarownica. I ta czarownica to jest taka bardziej negatywna, prawda? Bo wiedźma to wie. No czarodziejka to tak czaruje, a ona mówi, że u nich jest bosorka. Tak, bo się śmiałam, że profesorka bosorka. No i, i zobaczcie, jakie to są czasem takie, a jest też jeszcze taka takich negatywnych, to jest jeszcze strzyga. Nie wiem, czy dobrze mówię, ale chodziło o to, że tak jak mówiła, to jest podobnie chyba striga, ale tak jak jest u nas w Polsce strzyga, iśmy się zgodziły, że to jest to samo. No tak, ale to tak strzyga to dusi, nie? I ja mówię, że jeszcze u nas to jest taka strzyga, to raczej się kojarzy, no nie wiem jak u was, ale ja jak pamiętam z bajek o strzygach, to były takie strzygi, to takie, takich ra, ra, rodzaj takiego jakiegoś ducha, no bo tak strzyga go dusi. To nie to, że przyszła babeczka i go dusiła, tylko go ta strzyga w nocy dusiła i nie mógł spać, czy tam nie mógł się obudzić. O, no to te bajki są też ciekawe. No i w różnych, w różnych językach różnie znaczą, chociaż wiele słów jest podobnych. Chociaż słowa są może podobne, tylko co innego oznaczają. A już jak na temat rozmawiałyśmy ubezpieczenie, chyba poistnienie jest po czesku. To posłuchajcie, nie mogłyśmy dojść, no i przeszłyśmy na niemiecki. <laughs> Tu jest Versicherung, także już było zrozumiałe, bo tak, ja mówiłam po polsku, ona mnie nie rozumiała, bo ja chciałam się zapytać. I w końcu mówi, no to po niemiecku to o to, a to o to. No i <laughs> zgoda zapanowała. <laughs> No to zobaczcie, no, jak to czasem się okazuje, że inny język.
No nie zapominajmy, że na, tutaj gdzie jestem na byłym, no to były obszar N R D kiedyś, prawda? No to też był obowiązek nauki języka rosyjskiego. No i jak to było, babeczka się mnie pyta, jak masz na imię, będzie po rosyjsku, как тебя, тебя зовут? A меня зовут Magdalena. No. <laughs> Także <laughs> przypominała sobie ze szkoły, <laughs> co pamięta z rosyjskiego. No to też takie ciekawostki. Zobaczcie, kochani, jak to człowiek spotka jakąś osobę gdzie indziej, gdzieś za granicą. Nawet niekoniecznie za granicą, może być i w Polsce, w ogóle gdzieś w świecie, o tak może powiem. I zobaczcie, ile jest różnych ciekawych tematów, które można, od których można zacząć rozmowę. Ciekawych. No bo nie ma takiego człowieka, co by poznał wszystko, prawda? Okej. Ja teraz, a teraz mogę powiem tak, zapraszam na dywan. I przechodzimy na dywan. Tak, teraz sobie siadłam, kochani, <laughs> i tak się śmieję sama z siebie, że jakaś taka jestem <laughs> ostatnio ofiara losu. <laughs> Tu mnie jeszcze trochę boli. No, takie żółtawe to kolano, o tu, także to nie to, że przód, tylko tu ten bok, tak jak się wyłożyłam. No jeszcze, jeszcze mnie boli. No ale okej, kochani, to nie ma się co poddawać. Do lewego <laughs> kolana doszła prawa ręka, no, <laughs> samo życie. Okej, no to prostujemy kolanko, żeby nie bola, nie bolało i kochani, robimy skłon. Raz, dwa, trzy. Mnie to dzisiaj trzyma trochę tych ciuchów. Raz, dwa, trzy. Ale się nie dajemy. Raz, dwa, trzy. I każdy tak jak umie, robi i z naciskiem, żeby rozciągnąć nasze mięśnie. Raz, dwa, trzy. Żeby później nas nie bolało. Raz, trzy. Raz, dwa, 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 trzy. Okej. I to, co dawno nie było, kochani, noga do tyłu, to kolano się tutaj zgina i się kładziemy na podłogę. Wyciągamy ręce przed siebie i kładziemy głowę. Raz, dwa, trzy.
Raz, dwa, trzy. Ok, i zmiana nogi. I dwa razy liczymy do trzech. O, i jak tutaj tak zginam, mnie trochę boli. Ale, kochani, o, i to też nie ma się co tak. To jak koleżanka opowiadała, że jak spadła z konia, to koń uciekł, to okazało się, że no oczywiście, że spadła, dobrze, że tam sobie nic nie złamała, tylko była taka poturbowana i dobrze, że szła te dwa czy trzy kilometry, bo to jej pomogło. Później lekarz jej powiedział. Przez to, że no, bo słuchajcie, no musiała, no musiała iść, no co miała się położyć i leżeć, jeżeli mogła iść, to była tylko taka lekko, mówię, potłuczona i to jej pomogło w tej rehabilitacji. Dobra, kładziemy się. Raz, dwa, trzy. Jakoś tak mi niewygodnie. Jakoś się tutaj... Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Okej. I zmiana nogi. O, no chyba przez, to, przez tą kontuzję lekką mi tak jakoś się ciężko położyć. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. <laughs> Mam mikrofon blisko, to pewnie źle słychać. No tak, tak, tutaj. I już ostatni raz. Także staramy się położyć na podłodze. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Ok. No nie będę dzisiaj kobry robić, nie będę się szarpać, ale kochani, kładziemy się dalej. Nogi opieramy na czymś stabilnym i lecimy z podnoszeniem naszych bioderek. Raz, dwa, trzy. Im wyżej, tym lepiej. Cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I jeszcze jedna dyszka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I rowerek. No i opowiem Wam, nie wiem, czy korzystacie, można ściągnąć sobie aplikację no tej <laughs> sztucznej inteligencji A L, A I, A I. I kochani, na przykład jest tak, że można zadać pytania o kawały. No te kawały, ta sztuczna inteligencja no opowiada, no mówi. Są takie, jakie są. <laughs> No ale taki jeden, jak to jest. Po remoncie w mieszkaniu podłoga, co mówi? Jestem wykończona. <laughs> No to taki <laughs> <laughs> Jaka inteligencja, taki kawał. <laughs> No, jestem wykończona. Także ja nie jestem dzisiaj wykończona, nie czuję się jak podłoga. <laughs> I cieszę się, że przez, te, przez to, że ćwiczę, to po prostu się dobrze czuję. Kochani, bardzo dobrze mi ten sok z marchwi robi. No tak mi smakuje, chyba organizm potrzebuje. No dawno nie piłam takiego prawdziwego soku z marchwi z domu robionego. Ale słuchajcie, naprawdę, po prostu mi smakuje. Wczoraj wypiłam dwie szklanki. Dzisiaj też mam, właśnie się szykuję. I no po prostu mi smakuje. A jeszcze wam podpowiem, bo czasem jest tak, że jesteśmy zmęczeni, jakoś tak przybici tym wszystkim, że to takie to życie nasze, a nie inne, tak nas wszystko dołuje. I podpowiem takim zadam pytanie. Zadam pytanie, a kiedy robiłaś lub robiłeś poziom żelaza? A no właśnie, jak człowiek nie ma siły, taki jest dobity, to może pora zrobić sobie po prostu podstawowe badanie krwi, łącznie z cukrem i żelazo, poziom żelaza. Bo tak sobie kiedyś przypomniałam, czy kiedyś, dzisiaj tak sobie przypomniałam, że kiedyś tak, ktoś mi kiedyś jakiś, <laughs> jakiś taki temat się wiosał wiele lat temu i okazało się, że rzeczywiście to żelazo miałam takie byle jakie. I jakoś tak podgoniła mi. Okej. O, można jeszcze sobie posginać nóżki. O, o ja tutaj na tą o, gimnastykę, na to moje kolano. Okej. Kochani, bardzo cie, się cieszę. <laughs> Alinko, dzień dobry. Cieszę się, że ćwiczycie razem ze mną. Jest mi naprawdę niezmiernie miło. I kochani, powiem tak, to już tak powtarzam parę razy, ale naprawdę ja się cieszę, że mogę się też z wami ćwiczyć. I to jest najpiękniejsze. Pa! A dzisiaj pozdrawiam szczególnie panią Gabrysię, pani Gabriela. Bardzo mi miło. Cieszę się, że pani z nami ćwiczy. Ciao, do jutra. No a gdzie ćwiczenia na oczy, kochani? Są, są. Uwaga, ćwiczymy, czyli tak. No patrzymy na, na pilocika, tak patrzę, żeby sobie tak wyostrzyć wzrok i teraz tak, nie ruszając głowy, chodzą oczy. A później sprawdzę, jak to było. <laughs> I tak sobie pomyślałam, a teraz robimy koło.
I w drugą stronę. I wcale nie jest prosto tak tą głowę trzymać równo. Trzeba nad tym panować. Bo wczoraj to już, kochani, tak ćwiczyłam, głowa mi chodziła, a to mają oczy chodzić. A teraz już bez pilocika. Patrzę i tak do góry, na dół, do góry, na dół, na boki, na prawo, na lewo, na prawo, na lewo i ziu, i ziu, i ziu. O, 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 o. Hmm, hmm. No ja tutaj, kochani, jestem po paraliżu, już w marcu będzie, w marcu przyszłego roku będzie cztery lata, także troszeczkę ta strona, to oko, to tak widać, że tak mi się przymyka. I myślę, że nawet teraz jeszcze jest tak, że czasem chyba ze zmęczenia tak jest, że czasem mniej widać, a czasem więcej, ale to się przyzwyczaiłam. No to jeszcze tak ostatni raz. <laughs> Pewnie to fajnie wygląda. Pa, do jutra.